W dzisiejszym odcinku będę płacił tym oto osobom za każdą zjedzoną sztukę poszczególnych rzeczy.
Wiedziałem!
Koło Fortuny będzie losować wam czas, który macie, więc zakręcicie sobie i przykładowo wypada tutaj piętnaście minut i przez piętnaście minut to, co sobie zjecie, to dostajecie po prostu w postaci pieniążków.
Czas.
Chipsy to jest jedna złotówa, krówki no to macie dwa ziko, co nie? Nuggetsy, trójeczka, śledzie piątka. Jeśli chodzi o napoje ekipy, to macie dychę, a jeśli chodzi o ostre papryczki, no to dostajecie pięć dych z buta, jeśli zjecie sobie takiego fulla.
Jedną papryczkę. Pięć dych za jedną papryczkę.
Pięć dych za jedną papryczkę, stary. No więc słuchajcie, widzowie, na sam starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem tam na dole. Lecimy po milion sto tysięcy, bo pamiętajcie, że na milion sto tysięcy będę losował trzy osoby, które dostaną ode mnie złotą kartę. Wystarczy sobie walniecie jakikolwiek komentarz na moim kanale, na przykład pod tym filmem typu siema. I wtedy na przykład jak dobijemy to milion sto tysięcy, to wtedy, nie wiem, was wylosuję i do was napiszę i powiem, e, mordo, wbijasz, a ty powiesz, nie, spier... No i wtedy będzie miło na przykład.
A sprawdźmy, ile widzowie mają zostawić łapkę w górę pod tym filmem.
O, ale podwalono od Citroxa, co? I uwaga!
Ta, tak? On tak robi? To nie wiedziałem.
No, on tak robi, on tak robi.
Cześć, Karol.
Dobrze, cześć Karol.
Uwaga, uwaga.
Uwaga!
sto dwadzieścia sześć tysięcy łapek w górę?
Nie, tu jest dziesięć tysięcy.
Nie?
No nic, sadgę, widzowie.
Jeszcze raz.
Zostawcie widzowie jedenaście łapek, to będzie kolejny tego typu film.
Tak.
Dobra, pierwsza osoba. Kto chce być pierwszy?
Bach się wygląda, jakby chciał być.
Nie, myślę, że Maxa zostawimy. Idź Max na kanał.
Ja se albo nuggetsy, albo śledzi, albo napoje ekipy, albo papryczki chili. Ja...
Powiem tak, na początek najlepiej jest y, wejść, bo
Ja bym się...
To ja chcę pierwszy.
wtedy masz S. Wtedy masz S. Ja myślę, że chcesz mieć S, czy nie chcesz mieć S?
Nie chcę, chcę być druga, o!
Czemu chcesz być druga?
Bo chcę zobaczyć, jak ktoś inny wpierdala.
Tak, jako pierwszy, dobrze.
Ale to po kolei muszę ten, czy wybieram?
Właśnie.
Nie,
Wybieram.
A to ja chcę pierwszy!
wybierasz sobie. No to kur...
Dobra.
Nie, przepraszam Max, już do
Nie. Ja
No to
widzenia.
chcę nuggetsy, są
kurwa...
Nie, nie, zjesz sobie.
głodny.
Właśnie chodzi o to, żeby papryczki ci tylko zostały dla kontentu.
Nie!
Idź! Patrzcie widzowie, w ogóle jak fajnie tutaj mamy. Świąteczny klimat, bardzo fajnie mi się wydaje wszystko. Ej, ruletka, ruletka. Nie wiem, czy jest przeładowane, czy nie.
Jest! Nie wiem!
Przeładowane, czy nie?
O!
Dobra, jednak jest, rzeczywiście. Osoba pierwsza. W takim razie, Mati, czy chcesz zakręcić koło fortuny, czy ja ci mam zakręcić?
A ja zakręcę.
A to se zakręć, proszę bardzo.
A to się zakręcę.
W zależności od tego, ile wykręcisz, tyle będziesz miał czasu, żeby sobie to wszystko zjeść i możliwe, że, uwaga, będziesz miał trzy minuty niestety, więc... Ale czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Odpalamy timer w takim razie na spokojnie, Mati.
Dobra.
Pamiętaj, to jest złotówa, to są dwa, to są trzy. Jak będziesz, Mati, montował, to dodaj takie fajne, żeby to wychodziło dobrze. <laughs> Tu masz tróję, tu masz piątala, tu masz dychę, tu masz pięćdziesiąt. Nuggetsy jemy bez sosów, żeby was zamuliły.
Bez sosu.
Nie! Tak, dobrze. Uwaga. Trzy, dwa, jeden, start! Sięga po nuggetsy, więc dobra.
Jest timer?
Mamy w takim razie, jest timer, dobra, okej, mamy w takim razie truje, może dwie naraz, może dwie naraz, mamy truje.
Może dwie naraz rzeczy? Ja!
H S.
Jezu, on ma jeszcze, nie no ej, powiem ci stary, że ja bym tak tego nie jadł chyba w ten sposób, myślę.
No właśnie, już przymula.
No nie no stary, popijasz nuggetsy słodkim, mając jeszcze nuggetsy w ryju, no myślę, że to nie jest dobry pomysł. Masz na razie szóstkę chyba, nie?
Mhm.
No jeszcze nie tak do końca, jeszcze nie, ale myślę, że będzie w porządeczku wszystko bardzo ładnie, bardzo pięknie.
pięć
Bardzo ładnie.
Śledź, tak, jest pięć złotych za kawałek śledzia.
złotych jest za śledzia, ale to jest za kawałek śledzia czy za cały talerz?
Talerz.
A nie, dobra, za talerz, za talerz, za talerz.
Nie, no to jest bez sensu za
Dobrze, Mati szesnaście już chyba ma i uwaga, Matiemu zostało jeszcze, uwaga, dwie minutki, więc myślę, że na totalnym chillu. Mati sobie tutaj drugi napój ekipy, więc dwadzieścia sześć, jak on zeruje, ty? Ale wiesz, że jak wypijesz tego dużo, to no może ci być bardzo słodziutko, nie wiem, czy wiesz. <laughs> dwadzieścia sześć w takim razie dla Matiego.
Nie no, jak potem sobie wody po prostu się napiję, to będzie gituwa.
No nie, to prawda, to prawda. Napoje ekipy są bardzo fajne, szczególnie, że na...
Na koniec sobie jeszcze papryczkę zostawię.
Naprawdę będziesz wcinał?
No.
Ale wiesz, że musisz całą zjeść i dosłownie, wiesz, przerzuć. Ja wiem, że to słowo jest paskudne, ale...
No tak. Ale ja lubię ostre, więc dla mnie gituwa.
Tak? Aha, no to zajebiście.
<laughs>
A masz jeszcze półtorej minuty, mordo, to nie wiem, czy ci starczy, że tak powiem, czasu, nie? trzydzieści sześć ziko, jak wypijesz to.
Oj, ulało się Mateuszowi.
No polało się, nie wiem, czy to zaliczę, nie wiem, czy to zaliczę.
Ale się ulało.
<laughs> No jak...
Pomogę do Dobry jesteś jednak.
Pozdrawiam.
Mati, słuchaj, jak się czujesz z tym, że zostało ci jeszcze minuta dosłownie i w sumie, no nie wiem, lekko ponad minutkę. Słuchaj, przyjacielu, zostało ci pięćdziesiąt sekund dosłownie w tym momencie, czyli okej, jednak, dobra, czyli tak, mamy trzy puchy, czyli to już jest czterdzieści sześć ziko, okej. Teraz mamy pięćdziesiąt sześć będzie. Stary, czy ty zdążysz zjeść tą papryczkę? Masz dosłownie czterdzieści sekund jeszcze w tym momencie.
On właśnie wypił litr tego napoju. Ja, ja nie...
No właśnie... <laughs>
No bo ja lubię napój ekipy.
No ja wiem, na Instagramie moim też widać, że lubię, widzowie, polecam serdecznie. O kurczę, fajka. Powiem ci, że jak wejdą ci...
Ale z ogonkiem? Co?
Co on, co go? <laughs> Uwaga, zostaje pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop.
On umiera.
Mati, przyznaj się, czy zjadłeś, czy nie? Zjadł, dobrze! Zjadł, ale ogonek sobie wy... Dobrze, Mati, w takim razie wychodzi ci w tym momencie. Za napoje ekipy wychodzi ci pięć dych, za nuggetsy wychodzi ci sześć.
Dobra, zajebiście, ale mamy mleko?
<laughs> Nie mamy mleka właśnie.
Płakać zaraz będę.
Jest mleko, ale to mleko nie...
Ono ma stary... Nie, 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 nie.
O, to mleko...
Mati mleko, kur... Dobre będzie!
Ale to jest kwaśne mleko.
A ty się nie zesrałeś?
Musiałem twaroszek zjeść albo kwaśne mleko.
Dobrze, w takim razie Mati był pierwszą osobą, której wyszło w tym momencie ile? sto sześć złotych, więc gratuluję, Mati. Czy chciałem dawać w gotówie, widzowie? Patrzcie, tutaj przygotowane wszystko zostało, ale niestety nie mam równo. Więc dobrze, damy Matiemu stówę i po prostu blikniemy mu dodatkowo. Mati, mam stówkę dla ciebie. A schowaj, żeby widzowie później nie mówili, że skam.
Dziękuję. Dobrze, to ja schowam.
Ale po filmie i tak oddasz, nie? Jak coś.
No, tak się robi na YouTube przecież.
Ta, a wypłatę potem mi dasz?
Nie, s***aj, nie szanuję przecież ludzi, z którymi pracuję.
A.
Mam milion subskrypcji, rozumiesz? Kolejna osoba w takim razie.
Siała, jestem kolejną osobą.
Ej, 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 Mati mnie oskamował. On tego nie wypił do końca. Mati, kur... dawaj cztery złote, chamie.
Co ty? No bo to sobie tylko na popitę wziąłem, na końcówkę na ten.
A chcesz wypić całe? Nie możesz ich marnować.
Nie chce mi się już.
Karol Wiśniewski się wkur... jak to zobaczy. Czaisz?
Ale już wyjechałem cztery dla tutaj Karola.
Zanim w ogóle przejdziemy tutaj, ja chciałem powiedzieć, że te chipsy by was zamuliły, jakbyście jedli tak po jednej sztuce po złotówce. Ale chciałem widzowie powiedzieć, że dałbym wam na przykład takie chipsy, ze względu na to, że sponsorem odcinka są fajne chipsy Czas. A na przykład jest czas na chipsy z ziołem, czaicie? To są chipsy z ziołem. I oni mają dużo smaków i są chipsy w różnych wydaniach. Zaraz wam powiem, o co chodzi.
Oczywiście my z Maksiem nie wiemy, jak smakuje zioło.
Yy, w życiu nigdy, nigdy nie, nie...
W życiu nawet nie wiem, jak...
Ej, jak tak...
Już przełkniesz, to czujesz taki...
Ale do struwa wjechała, ja pierdolę.
I tutaj w takiej jednej paczce, nie dość, że macie chipsy ziemniaczane, to jeszcze warzywne różne, na przykład, nie wiem, z buraka na przykład. Jedliście kiedyś chipsy z buraka? No, nie wy, wątpię. Bez konserwantów, smażone w niższej temperaturze, wyjątkowe smaki, no bo w sumie to są dosyć wyjątkowe smaki, to co jemy. Jeśli sobie chcecie zamówić, to oczywiście na sklepie czas kropka p l, e, tutaj taki bardzo ładny link. No i oczywiście wszystko jest dla każdego i są ostre rzeczy, i są warzywne, i są różne nietypowe smaki, więc polecam serdecznie. Szczególnie, że teraz możecie sobie kupić taką paczkę na święta i możecie komuś na przykład dać chipsy na święta. I to fajny prezent, bo se dostaje taką paczkę i myśli sobie, o, ale fajna paczka. I se zje na przykład i mówi, o kurde, faja, ale brzuszek pełny, bardzo fajnie, zadowolony jest wtedy, co? I pamiętajcie o kodzie. Ok, dzięki, dzięki. W takim razie kolejna osoba, zakręć sobie, babo.
Okej, zakręcę sobie.
Trzy, dwa, jeden. Okej, sześć minut!
Okej, dobra.
Nie, to jest całkiem git, to jest całkiem git. Słuchaj, czy jesteś gotowa już? Powiedz mi, czy jesteś już gotowa na inne? Właśnie, jak liczymy? Za jedną sztukę? No dobra,
No zawsze.
Za sztukę?
raz, dwa, trzy, start, już poleciało.
Zajebiście.
Pięć. Dobry, nie?
To będą najłatwiejsze, najłatwiej zarobione pieniądze w moim życiu.
Nie no, jesteś streamerką, nie możesz tak mówić.
Jesteś streamerką na Twitchu, to jakby...
No w sumie, nieważne.
dziesięć. Weź babę z gór i daj jej kurwa do pierdolenia.
To jest przyjemność dla mnie.
No ja też bym opierdolił.
Mm.
piętnaście.
Są to jakieś osoby, które nie lubią śledzi?
Ja...
Ja?
Tak?
No.
Znaczy dobra, ten śledź jeszcze nie jest może na jakichś najwyższych lotów, bo to jest jakieś...
dwadzieścia.
Nie będziemy mówić marki, ale...
trzydzieści.
Ale dobrego śledzia nie lubić.
trzydzieści.
Bo mi się kojarzy.
Przepraszamy widzowie za cięcie, ale Astek powiedział coś tak głupiego, że nie mogliśmy tego puścić niestety. pięćdziesiąt pięć? Dobrze liczę?
Zaneta, ja mogę mieć prośbę, żebyś zostawiła mi też trochę tych śledzi, jak coś.
sześćdziesiąt.
Albo o kur... już drugi talerz opierdolę.
Mordo, mordo!
Tak.
Dworek!
To jest jej śniadanie w ogóle, jak chciałem powiedzieć.
No, nie przygotowałam się.
Napój ekipy, żeby przepić. Masz jeszcze na S totalnie, bo masz e, cztery i pół minutki.
Kurczę. Dobra, biorę cytrynowy, może będzie bardziej kwaśne.
No dawaj, Karzeł, dawaj, dasz radę. A możecie zamknąć mordę na przykład, kurwa.
Ja przepraszam.
No dziękuję.
No.
<laughs> Dziękuję, Max. Yy, później się rozliczymy za to, nie?
Jasne, jasne.
Dobrze, yy, sześćdziesiąt pięć było, teraz będzie... A ty już wyzerowałaś? No.
Nie, jeszcze nie. Ej, ale one są naprawdę mulące. O nie!
A bo ty jeszcze kurwa pieca wpierda...
Nie! Ej, czyli nuggetsy są mniej warte niż śledź?
<laughs> Teraz mi się myli! Po co ty tyle rzeczy jesz naraz? Ja nie umiem liczyć! Wiesz, ile podchodziłem do matury z matematyki?
Cztery razy?
Pięć.
Zdałeś maturę?
Pięć razy?
No ale ledwo.
Śledź za moją ekipę.
Ja, nie no.
Myślę, że będę żygać po tym odcinku. <laughs>
Mati, czy za tobą są chipsy czas?
Jezu, widzieliście nowe chipsy czas?
Które jest...
Czaicie? Są normalnie z kur... z puszkiem, czaisz?
Dobrze, czy zjadłaś coś w międzyczasie, jak nie patrzyłem na ciebie?
Dobra, biorę się za chipsy.
Czy ty jesz chipsy widelcem?
Nie, nie zjadam nic. Tak, nie, wybieram piz- chipsy widelcem. Czy taki chips liczy się tak samo jak taki chips?
No tak, to jest złotówka!
Tak, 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 no to jest to samo, no mówię.
Naprawdę? Czyli najmniejsze kawałki chipsów liczy się jako złotówka.
Jeden... Tak, dokładnie.
Okej, robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery.
Filip, Filip, gdzieś nawet chipsy czaza?
Pato kurwa.
Nie no, chłopak, już wystarczy tego loku.
Ale patrz, ale stary, patrz! Czaisz?
O kurwa! Niesamowite to jest! I... Link w opisie, widzowie, polecam, naprawdę. Wedle moich obliczeń mamy już dziewięćdziesiąt jeden.
Ile czasu mi zostało?
O kurde, dwie minuty ci jeszcze zostały.
Nie, dobra, biorę się za śledzia.
Dwie, no cztery dwadzieścia mamy w tym momencie.
Let's go.
<laughs> Nie, dobra, koniec już, chłopak, już wystarczy. Nie no, naprawdę?
No.
Ale wiesz, że cię wypierdoli z butów?
Ile mam czasu?
I to mocno, mocno się wypił.
Minutę?
No, minutę masz. Twitch T V slash Jana Memorial będzie czarno-biały, wszystko.
Dobra, uwaga, nie mam czasu.
<laughs> Powiem tak, przełknij lepiej, od razu połykaj.
Od razu połykaj, od razu połykaj, no.
No to taka rada jest właśnie. Co, smaczne? Czy, czy do dupy?
Myślałam, że będzie ostrzejszy. O.
O!
O!
O! O!
No, też tak miałem.
Ej, wszystko git? Trzymasz się, wariacie? Dobrze.
Dobra, ostatni chips.
O!
O, zaraz będę płakać.
Masz jeszcze czas, żeby opierdolić jednego, szybko.
Mmm, śledzik na raz.
No kur... proste. No i słuchajcie, w takim razie gratulujemy pani to sto sześćdziesiąt cztery. Gratuluję pani, gratuluję.
Gratulacje, zobaczymy, czy Maciek mi przybija.
Ja myślę, że chłopaku, myślę, że mu się uda trochę, co?
<laughs>
Dobra, jak to teraz?
Ale nie, myślę, że teraz Astek pójdzie, co?
Nie, bo Astek mi zap***ał wszystko, no.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że na S. Max, Max, jeszcze musisz usiąść na chwilę, uspokój się.
Borku!
A mogę jednego za darmo? Nie chcę płatności.
Yy, nie. Nie chcesz płatności?
Jestem po prostu głodny.
No to zjedz sobie.
Jednego, dziękuję.
Zapchaj brzuch, bardzo dobrze.
Ja chciałem powiedzieć, że nic nie jadłem od rana.
Tak?
Tak.
A co nie widać akurat? Czy to koszulka z S M T store kropka p l?
Dobra. Widzowie, czy wiedzieliście, że na S M T H niedługo wlatują nowe koszulki? Ja też nie.
A no właśnie, <laughs> ja też nie wiedziałem. Ale dużo osób pyta. No, będą, będą widzowie, ale na razie to macie to, co macie. Dobrze, Astek, zakręć sobie kołem, proszę bardzo.
Zakręć, kurwa, zająłbym się nią.
Zająłbym się nią. Nie no, jaja.
O chłopie.
Jaja!
trzynaście minut.
trzynaście minut!
Okej, let's go!
Okay, let's go.
Dobra, start. Już wystartował czas.
No.
Już nie ma co, już nie ma co, okej. Nie wiem, widzowie, mi się wydaje, że ja spłukany będę. Spłukany będę po tym filmie, no. Mi się tak wydaje. Nie wiem, czy wiesz, ale patrz, bo tu jest pewna sprawa, Mati, co nie?
No jest jedna sprawa.
Mianowicie jest jedna ważna sprawa. Tu jest k***a kamera statyczna, czy możesz stąd spierdalać?
A to ja nie widziałem.
Mati, przepraszam, że tak powiedziałem.
Dobrze. I do tej kamery też przepraszam.
Jedzenie papryczki to będzie pomysł. <laughs> Dowiedziałam się o tym po czasie.
Ej, wiesz, jaki będzie zły pomysł?
Tak?
<laughs> Się jutro wysrać na przykład.
To też będzie sobie pomysł. Macie mleko?
Już drugiego nuggetsa wpierdoliłem.
Dobrze, oj, to ty możesz liczyć sobie?
No już trzeciego jem teraz. Trzeba odpalić napój ekipy, widzowie. Dobry napój ekipy z żabeczki. Jezu, ja mogę, nie, mogę się na przykład teraz wysrać na chillu i wrócić i sobie będę mógł jeszcze jeść, bo mam trzynaście minut, chłopie.
No to prawda, to prawda akurat.
Minuta, dwie minuty dopiero minęły, czajcie.
No to akurat prawda jest.
Dobra, widzowie, ale żeby się nie zasysać, yy, polecam na przykład czasami poćwiczyć. Na przykład porobimy pajacyki, co?
To idzie. Teraz mi się w żołądku wszystko ten, jak będę srał, to będzie lepiej.
Co ty gadasz, człowieku? Ja nie mam pojęcia w ogóle. Dobrze, powiem ci tak, jakby... Czekaj, już masz dwadzieścia sześć, tak? Dobrze liczę?
Nie wiem, stary.
Czekaj, dwa napoje ekipy.
Nie no, teraz drugi dopiero otworzyłem, trzeciego nie piłem.
No dobra, liczmy, że dwa.
No.
Dwa nuggetsy.
Cztery. Albo trzeci, albo czwarty to był już.
Aaaa! dwadzieścia dziewięć złotych na razie. Dobra, nie jest źle, szczególnie, że już minęły chyba dwie minuty, a z tego pierdalasz się bardzo. Oni sobie narzucili speedruna, a ty na totalnym chillu sobie lecisz, więc no dopiero dwie minuty, a mamy minut ile? A, trzynaście. Tak, jest. Jeszcze jedenaście.
Ej, słyszeliście? Chyba k***a grzmi na dworze, ty.
Tak?
No burza będzie, stary, zobacz chmury, stary, widzisz?
Kurwa. Muszę wyjść aż pokazać dla widzów. Widzowie, chmury są feast.
Chcę powiedzieć, że drugi napój ekipy?
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ej, jak mówisz, jak wychodzisz, to na...
Dwór.
Dobra, okej, dobra. Ej, Mati, ty jak wychodzisz z domu, to na...
Na.
No to na co? Na pole, na dwór, na...
Na nie.
A ty co, wieśniaro, na pole?
Na pole wychodzę!
Ej, widzowie, z ciekawostka.
Dobrze, bardzo dobrze.
Kto wychodzi jeszcze ze mną na pole?
No bo...
Ja wychodzę na pole.
Filipku, wychodzisz na pole.
I... Chodź, idziemy na pole?
Nie. No, idziemy na pole.
No, idziemy na pole, dobrze, chodźmy.
Ej, wiecie,
Na przykład.
Tak?
taka cieka... Ja...
Ja na pole nigdy nie wychodziłem.
Nie wpierdalaj mi się w słowo.
Będę się wpier...
O cholera, jak to mocno uderzyło.
O, o!
Ciekawostka, właśnie zacząłem szukać, bo Żaneta mi poleciła. Bezpieczna dawka papryczek chili, ponieważ mam je opierdolić wszystkie.
Ile jest bezpieczna dawka papryczek?
Nie wiem, podobno jedzenie ostrych papryczek chili przedłuża nasze życie, więc nie zdechnę, tylko jeszcze przeżyję dłużej.
Znaczy, jeśli przeżyjesz, to będziesz żył dłużej.
Tak, to się zgadza.
Zajebiście, stary. Dobrze cię mieć na dłużej. Dobrze, Astek, a ty jak się czujesz po zjedzeniu czego?
Dziesiąty nugget wlatuje.
Tak?
Chyba tak.
Dobrze, że mamy kamerę statyczną, która nam wszystko dokumentuje. To jest twój pierwszy śledź w życiu?
Mhm.
To jak ty mówisz, że nie lubisz śledzi, jak ty nigdy nie spróbowałeś?
No dlatego nie lubię.
Jest ten typ człowieka.
Nie, w sensie jadłem śledzia, ale...
Dobrze, ale weź, wiesz...
A możesz zjeść?
No. O kurwa.
Czekaj, ja spróbuję aż. O kurwa, ale dobry. Mm.
Mm, o kurwa, zapomniałem, poczekaj kontekst, stary. O, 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 nie, no teraz chłopie, kurwa, zajebiste jest, ja pierdolę.
Astek, ile już opierdoliłeś tego wszystkiego?
Masz gumę? Pożyczysz? Co tu masz ciekawego?
A co, chcesz na przykład inne chipsy sobie zjeść?
Nie.
Na przykład... Może chcesz spróbować
Ten, przepraszam chwilę, chwileczkę. Masz może chipsy czas? O, masz, stary.
chipsy czas? O smaku pizzy? Właśnie miałeś ochotę na pizzę, mówiłeś przed...
O wariacie, ja p***ę, pizza, karot top, czajcie? To jest top chips, rozumiesz to? Bez prezerwatywy, czyli możecie się je z gumy po tych chipsach.
Serio?
No serio.
Okej. Okay. Ej! Ej, smakują jak pizza, legitnie! Chcesz spróbować?
Dajcie spróbować pizzy, no. Serio smakuje pizza?
A tu patrzcie, marchewa.
Nie, ale są...
No są <laughs>
No.
Ej! To jest najlepsze lokowanie, jakie robiłem na kanale, przysięgam. Czyli cztery dychy z samych napojów ekipy. Bardzo ładnie.
Ale ja kocham napoje ekipy. Żygu.
No widzowie, właśnie, ja na swoim Instagramie na przykład, polecam Instagram YoshihitoMayo, co dodałem post właśnie z napojami ekipy, bo Karol Wiśniewski napisał: siema Filip, chciałbyś nasze napoje ekipy? Ja mówię, wariacie, uwielbiam wasze napoje ekipy. Dlatego widzowie, zostawcie lajka na Instagramie, to będzie fajnie. W ogóle widzowie, te odcinki naprawdę są dosyć kosztowne. Zamknij mordę. To prawda nie tak jak simpowanie do streamerek i wysyłanie im donate'ów, bo tam schodzi trochę więcej. Nie było ci nigdy na odcinku?
Nie byłam nigdy na odcinku.
Ale teraz jesteś na odcinku.
Teraz jestem na odcinku, siema.
Możesz...
No to gdzie pieniądze dla niej?
Daj mi donata.
Ty, właśnie kur... Ja ci zapomniałem dać pieniądze. Masz, dasz mi resztę później? W sensie to jest za jedzenie.
Za jedzenie.
Za, za jedzenie tego. No bo ty już zjadłaś przecież.
Tak, siadłam. Dziękuję bardzo serdecznie, Filip.
Dobrze, proszę bardzo. Donate I R L, dziękuję.
Tak?
Czasu masz jeszcze, przyjacielu, dwie minutki.
Dobra, widzowie, patrzcie, co się dzieje. Nie, czekaj.
Nie, nie, Astek, ty umrzesz k***a, po tym.
No wiem.
Astek, ty zdechniesz po tym.
Wiem.
Ej, widzowie, to jest człowiek, który nie je ostrego nigdy w życiu, przysięgam. Nigdy w życiu, jak jesteśmy w meksykańskiej knajpie, która jest przystosowana do polskich kubków smakowych, a Polacy to jebane śmiecie, które nie potrafią mieć ostrego, to on nawet tego kur... nie bierze. Astek, nie, naprawdę, weź tu kur... wypluj, stary. Wywali cię z butów.
Mm.
I szkoda mi go strasznie, bo ja wiem, co on potem będzie robił przez resztę dnia.
No, on będzie przeżywał. Jak się trzymasz, stary?
Nie trzymał się, kurwa.
Jest ciężko?
No.
Jezu, ej, stary, ale ty czerwony jesteś cały.
Bo morda, ja robię cosplay papryczki.
Ostatnie piętnaście sekund.
Co? Już?
Ostatnie piętnaście sekund.
Rurku, nie płacz, widzę, że płaczesz, ale... O, jeszcze jeden nugget, szybko, szybko!
Morda, kurwa!
Dawaj, nie jeden, no dawaj szybko.
Morda, są zły... Poczekaj, kurwa, mówię, łzy szczęścia.
Nie ma czasu.
Trzy, dwa, jeden, stop.
Musisz połknąć.
O, trzy sekundy więcej. Dobrze, Astek, gratuluję w takim razie. Astkowi przestałem liczyć w pewnym momencie, ale macie, że tyle. Więc Astek wyszło ci na pewno powyżej dwóch stów. To jest, to jest akurat pewniaczek, więc słuchaj, Astek, gratuluję w takim razie. Twoje dwie stówy.
Dzięki.
Nie ma problemu. Maksiu, zakręć kołem fortuny, proszę bardzo.
Najmocniejszy zawodnik na koniec, ale boję się o czas, naprawdę, tak się boję o czas.
Tu masz... No, też się boję, na twoim miejscu też bym się bał. Oj, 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 no powiem tak.
On może być, ale chciałem trochę więcej.
Siedem... No, nie dziwię się.
Nie no, ale nie jest najgorzej.
Siedem minut naprawdę można było dużo zrobić.
Dobra, zaczynamy?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. trzysta pięćdziesiąt złotych.
To nie może być przypadek.
O kur... siedem minut, siedem papryczek!
Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start, let's go. Dobra, mamy już tutaj trójeczkę, bardzo ładnie, Maksiu, bardzo ładnie. A ty się nie ciesz, ty będziesz dodawał te napisy takie prum, prum nad głową będą, wiesz?
No i będę dodawał i zajebiście.
dziewięć, jak się trzymasz?
Stary, jest zajebiście, żygałem.
A nie, serio, że gdzieś?
Pod kątem tylko jest tutaj.
Pod kątem, no, pod kątem, no. osiem, e, tak?
dwadzieścia złotych. Hmm?
Sobie liczysz, tak? A że to plus dwadzieścia, o kurwa, dobra, ty, to już jest trzydzieści dziewięć.
Znaczy tu jest dwadzieścia.
Max, a możesz się uspokoić na przykład troszeczkę?
cztery, kolejne dwadzieścia złotych.
To jest skamer, skamer z Mokotowa. sześćdziesiąt złotych prawie. Zjedz chipsa, żeby się wyrównało. Jednego, jednego, jednego.
Jednego nie ma sensu, wiesz?
No to jedenaście.
jedenaście.
Raz, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt dwa.
Dobrze, Max, wyrównałeś. Eee, osiemdziesiąt?
Dwa byłem.
Jak leci czas, moi drodzy?
No, leci. To nawet dwóch minut nie ma jeszcze! Nie, ja nie wiem, widzowie, naprawdę, nie mam pojęcia, serio. Odgazowa... Ej, odgazowuję, dobrze. dziewięćdziesiąt pięć, jeśli to wypijesz, już będzie. I będą jeszcze, <laughs> będzie jeszcze pięć minut. Nie wiem, wszyscy tacy skupieni teraz i taka cisza w ogóle. Aha, bo on już wypił, ja nawet... No, dobra, nieważne. Eee, dobrze, eee, czyli sto pięć teraz będzie. Bardzo fajnie. No to tu już jest sto piętnaście, sto dwadzieścia. Bez sensu z tymi śledziami zrobiłem. trzydzieści, czterdzieści.
Jak się bawicie? Jeszcze raz zapytam. Jak się kurwa bawicie?
No, nie jest kurwa za ciekawe.
No siedemdziesiąt już jest. No już osiemdziesiąt. Dobra, zostało ci pół czasu.
Teraz od tej połowy zarobię jeszcze więcej, spokojnie.
Aha.
Czekaj, czyli ile miał Astek?
Ja tak miał już dwie partie. Ja w cztery minuty mam już tyle. W trzy i pół.
Tutaj widzowie macie wykres na górze. Mati zrobi taki wykres ładny na górze.
No ja zrobię.
Ja przepraszam, naprawdę. Jak tam, Maksiu? Dwie stówy już, nie? Już?
Mhm. Jest dwie stówy, no myślę, że mogą być.
No, a ile nuggetsów zjadłeś?
Teraz cztery.
No to zjedz jeszcze jednego. No i dobra, mamy w takim razie sto dziewięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i dwieście. Brawo, Max! Mamy dwie stówy w takim razie.
To nie koniec.
Możesz już przestać na przykład?
Bateria. Nie. Mm.
Dwie minutki jeszcze, widzowie. Max, ale weź się zastanów, bo jak zjesz tyle papryczek, to może być serio ciężko z tobą.
Czemu?
Ja się bój się dnia następnego takim.
A ja myślę, że ty mi to mówisz, bo boisz się o swój stan konta.
Nie no, ja bym się bał.
Premier Pro koszulka, rozumiesz?
Premiere Pro?
Za Adobe prosto, no.
Premiere Pro, Adobe Premiere Pro dostałem koszulkę.
Wysłać ci koszulkę?
Piłem sobie. Nie wysyłają mi rzeczy takich fajnych.
Nie barter?
A właśnie widzowie, propos wysyłania rzeczy. Dobrze, Max, że poruszyłeś ten temat. Tutaj macie adres, widzowie, możecie wysyłać mi paczki.
Który ja wkleję.
Kleisz adres, yy, Mati?
No.
Dobrze, słuchajcie, na czole Shiany jest adres, widzowie, do wysyłania paczek dla widzów. Tu właśnie w tym miejscu, polecam serdecznie. Możecie wysyłać paczkę. Paczka z jedzeniem, z gównem, nie wiem, tylko nie wysyłaj mi papieru toaletowego z zawartością w środku, bo ci odpierdolę, kur... rozumiesz. Ale tak to sobie możecie wysłać fajne rzeczy, bo fajne rzeczy wysyłacie. Obrazy, jakieś inne rzeczy, majtki mi ktoś wysłał ostatnio, tylko kurwańskie.
Sześć minut minęło już?
Tak, stary.
Tak, już minęło.
Aha.
Lepiej opier... papryczkę, czaisz?
No, dobrze. No to mamy w takim razie dwieście pięćdziesiąt.
Ej, no po co, nie?
trzysta, trzysta pięćdziesiąt.
Rurku.
Nie no, stary. Ja powiem ci tak, ja ci współczuję trochę, bo widzę, że... Widzę, że jest chwila zwątpienia. trzysta pięćdziesiąt. Ciężko ci to będzie przełknąć.
Nie, co ty, na luzie.
No.
Dworku, ja myślę, że... Dworku, chodź, chodź na chwileczkę, daj no, no daj, no daj
Ale tak cztery stóweczki dla cztery...
Ej, patrz, oplu, opluł dla mnie.
Patrz, masz cztery stóweczki dla ciebie, Maksiu.
Patrz, czterysta pięćdziesiąt, ej.
No czterysta pięćdziesiąt. Trzymasz się, wariacie? Trzymasz się?
Trzy, ej, trzy musisz, żeby mieć pięć stów.
Patrzcie, widzowie, mówicie Maksiu milion dla kontentu, a on czerwony jest, kurwa, nie żółty. Papież jest żółty, tylko papież ma prawo być żółty. No nie, dobra, ty, może Max potrzebujesz czegoś, co? Ej, stary, może otworzymy, kurwa, no co, bo jest pizd trochę chyba, co? Chcesz usiąść?
Worku, nie płacz, kurwa.
Dobrze się czujesz?
Zajebiście.
Powiem ci tak, Max, to jest ból chwilowy, on ci przejdzie zaraz. On ci zaraz przejdzie.
Ja to dobrze, Frelly.
Dobrze, jazda z kurwa. Max, nie, nie wiem, czy ci to...
Ej, nie żygaj tu, do kibla jak już.
Jest dobrze, Max? Widzę, kurwa, nie jest. Idź do kibla może, co? Przemyj sobie twarz, wszystko sobie przemyj. Tylko powiem ci tak, Max, ja ci serio współczuję, bo wiesz... Dobrze, no wiem, wiem, że zjadłeś, nie ma problemu, Maxiu, ale... <laughs> Ale powiem ci, Max, tak. A kurwa. Ale powiem ci tak, jutro będziesz miał przepierdolone, stary, albo nawet za parę godzin, tyle ci powiem. Więc słuchajcie, widzowie, w takim gra- razie gratuluję, Max dostaje trzysta pięćdziesiąt złotych. Proszę, Maxiu, to dla ciebie w takim razie masz mi pięć dych oddać, ok? Bo jak nie, to ci...
Skocz mi ktoś po mleko, kur... po dwie stówy.
Siema, Dworek, trzymasz się? Mhm. Dobrze jest, Max, jesteś jebanym szefem, rozumiesz to. Frelly Roblox to jest kanał. Frelly Roblox. Giga Koc, to jest kurwa pierdolony szef. Zostawię cię, Maxiu, może samego, co? No, dobrze. Twarz Maxa jest czerwona jak przycisk subskrybuj. Mi się wydaje, że to jest, że to jest jakaś aluzja, widzowie, że tylko kurwa nie subskrybują. No tak mi się wydaje chyba, co? Skończyliśmy nagrywać kurwa ile, stary? Pół godziny temu?
Nie no, nie aż tak.
Z dwadzieścia minut temu. Dopiero teraz ci schodzi. Jesteś kurwa szefem w chuj. I to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o zostawieniu lajka. Pamiętajcie, żeby sobie wbić do wszystkich. Linki są w opisie. I co? Gówno. A my lecimy po mleko, bo jest kurwa przypał trochę, co?
Źle.
No jest giga źle, no.
Jest giga źle.
Suba zostawcie, lajka.
Widzowie, widzowie, pięćdziesiąt tysięcy lajków i robimy taką samą rzecz, tylko że z samymi ostrymi rzeczami.
O.
O, możemy coś takiego zrobić.